Cześć, witajcie. To ja, wasz ziom, razem z jego gościem.
Elo, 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 elo,
I poczekaj. Elo, ziomy! Oto ziom.
elo.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie.
Wiem, jak to będzie.
Nie wiem.
Elo, elo, ziomki spod Biedronki. No. No i tak, zapraszam was na filmik yy, Speeda.
Zbliżenie na Marcjala. Speediego, a nie Speeda.
Speediego jeden.
Widzicie, jak się przybliża kamerka na Marcjala? Widzicie? Ale kamerka naprawdę się do ciebie przybliża. Przybliżenie! Odbliżenie! Przybliżenie! Odbliżenie!
Mm. No i tak. Już niedługo.
Nasza seria!
Zobaczy. Więc tak, niedługo. Ja będę miał też swój kanał. Będę się nazywać bokiem Herman Herman albo Herman dziewięćdziesiąt pięć. Więc tak, jak na przykład będę już miał ten kanał, to zrobię taki filmik i żeby mnie znaleźć, będziecie musieli wpisać albo y, po prostu Herman, albo Herman spacja dziewięćdziesiąt pięć. No i wtedy znajdziecie y, ten filmik. Albo, no, znajdziecie wtedy ten filmik.
Chamska reklama!
Dobra, posłuchajcie, zrobię inaczej. Y, będzie, zrobię filmik na y, kamerze Speediego.
Hej!
Jeden, a y, taki filmik, że już mam ten swój kanał i możecie wbijać.
No to zrobimy na mój kanał po prostu filmiki.
A, no, dobra. No i wtedy, kiedy mia- będę miał już ten kanał, no to y, zrobimy taki filmik i
Ale tak dokładnie chyba jutro będziesz miał ten kanał.
no, chyba jutro będę miał, więc y, wbijacie na mój kanał, będę się nazywać albo po prostu Herman, albo Herman spacja dziewięćdziesiąt pięć. A teraz już nie zawracam wam głowy i zapraszam na filmik.
Hej, cześć, no hej, cześć, żegnajcie ziomy, papa. Herman, coś chcesz nam ciekawego powiedzieć?
No, no i niestety nie mam pomysłu na dalszy filmik, ale obiecuję wam, że jutro zrobimy filmik i opowiem wam, że na mój kanał możecie wbijać. Więc żegnam się z wami. Pa, pa!